Jezus poszedł dalej i zobaczył dwóch braci, Jakuba i Jana, jak ze swoim ojcem naprawiali w łodzi swoje sieci. Ich też powołał. Po co to jest napisane, jak naprawiali sieci? Ja tu Państwu często mówię, że facet to powinien być zdobywcą Monteverestu, miecz, strzelba, armata, komandos, twardziel, ochroniarz. Ale prawdziwy facet umie, umie naprawić sieci. A przyznacie, że jest to jedna z najbardziej żmudnych zajęć. Żeby się te wszystkie oczka nie pomyliły. Ilu facetów przy trzecim oczku powiedziało, ja mam to w nosie tamte sieci, mi się to wszystko plącze. Nie. Mężczyzna potrafi zarzucić sieć na dwadzieścia metrów, ale prawdziwy mężczyzna potrafi z igiełką, może nie taką małą do tych sieci, to oni mieli jakieś wielkie tam igły, patyki, tak misternie to robić, tak się skoncentrować na drobiazgach. I kiedy Jezus zobaczył tych dwóch braci, ale proszę zwrócić uwagę, nasz temat, który przerabiamy ostatnio, naprawiali w łodzi swe sieci razem ze swoim ojcem Zebedeuszem. Wiesz, kiedy się staniesz facetem? Kiedy cię ojciec nauczy naprawiać sieci. Ojciec ich uczył. Proszę, jaki mamy piękny w Biblii obraz tych dwóch młodych ludzi, braciszków siedzi, a tata z nimi. Pewnie ich tam oni już pewnie się chcieli urwać z tej roboty, bo dla faceta taka robota sieci to jest trudna sprawa. Ale musimy się orientować w sieciach, jak te oczka. Wystarczy, że jednego oka sieci niedobrze zszyjesz. Rozpruje się cała sieć, cała robota na, na, na darmo. Cała robota na darmo. Wszystkie już strony z internetu wyrzuciłem, wykasowałem. Tylko taką jedną, jedną, no ale ona taka blondynka podobna do mojej dziewczyny, takie ładne zdjęcia. Jedną sobie zostawiłem, jednej sieci nie zszyłem do końca, jednego oczka. I ci za parę tygodni może tak cała sieć pójść, że hej. Trzeba wyczyścić do końca, sieć trzeba zszyć do końca. I tak to, to tak z grubsza. Naprawiliście sieci? Z grubsza, tak? Żeśmy z grubsza naprawili. Nie ma z grubsza. Z grubsza to można śnieg odgarnąć przed domem i też się można poślizgnąć. Trzeba naprawić sieci do końca. Panowie, ta misterna robota, której nieraz nie lubimy, która nas nieraz drażni, ile wymaga opanowania. Pamiętacie, co mówi celtyckie przysłowie? Nie dawaj miecza komuś, kto nie umie tańczyć. Żeby się nauczyć tańczyć, trzeba właśnie do, do, umieć dokonywać tej koordynacji kończyn górnych z kończynami dolnymi, jeszcze w to wszystko wpleść kręgosłup i ustawienie głowy, jeszcze kobietę prowadzić i zabawiać ją rozmową. Na litość boską, wszelki ukłon dla panów, którzy potrafią tańczyć. Wyższa szkoła jazdy. Ale jeśli nie nauczysz się tej harmonii, że w czasie wirowania, kiedy cię ten zapach perfum twojej dziewczyny otacza, a ty jeszcze z nią dyskutujesz o sztuce współczesnej, jeśli się tego nie nauczysz, to nie walcz mieczem, bo jak wyjmiesz miecz i zaczniesz machać, to się sam pokaleczysz. Sam sobie głowę utniesz. Dlatego starożytni Celtowie mówili, nie dawaj miecza nikomu, kto nie umie tańczyć.
Nie bierz za męża chłopaka, który nie umie naprawić sieci. Możesz go sprawdzić na jakiejś bluzce podartej. Musi pierw umieć pokonać samego siebie, pokonać złość, bo nas przy takich misternych robotach to bierze, no coś bierze, ja w kościele nie powiem, co nas bierze. A trzeba pokonać. Musisz pierw, zanim wygrasz bitwę o twojego syna, którego może będą bić w szkole, którego ktoś będzie molestował, pierw musisz wygrać bitwę z takimi małymi papierosami z ustnikiem, wiesz? Takie ludziki do ciebie małe przychodzą z ustnikiem, Marlboro się lajty nazywają. I ty już dwanaście lat z nimi walczysz. Już ich wyrzucałeś do, do kanalizacji, a oni wracały z kiosku ruchu. Żona ci je wyrzucała. Patrzysz, a kumpel mówi, mam jeszcze jednego. Zapalimy i nie możesz pokonać takich małych ludzików. Klawiaturek nie możesz pokonać. Wiesz, jak to się stuka, W W W i tak dalej, P L. I nie możesz z tym paluszkiem wygrać, który ci ciągle wstukuje takie brzydkie adresy. I nie możesz tego pokonać. Gdybyś wielkie walki toczył w Europie, to byś pokonał Hitlera, Stalina. Tylko z tą klawiaturą nie możesz wygrać. Naprawiali sieci. Nieprawdopodobna scena. I tu się Jezusowi spodobali. Tamci jak zarzucali sieci, ci jak, ci jak naprawiali sieci. Panować nad, nad sobą, nad ciemnością.